Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku mojej serii z gry Omerta Miasto Gangsterów.
Oi.
Na początek sprzedamy oczywiście broń palną, no bo mamy trochę, mieliśmy właściwie trochę mało miejsca w...
Bone to pick with a few dicks. A real boss ain't afraid of crime.
Właściwie mieliśmy wcale miejsca w magazynie, teraz mamy trochę mało. No i cóż, wam mogę powiedzieć na początek, od razu <laughs> powiem, że zajmiemy się tym razem już tym, czym trzeba się zająć, czyli tą sprawą Joeya Tucciego.
Yeah, Joey is my little brother. He got himself in some serious trouble with the nasty loan shark.
No i cóż tu mamy? Lichwiarz dorwał Joey'a i przetrzymuje go dla okupu. Uwolni Joeya Tucciego. Lichwiarz mieszka niedaleko złomowiska. No i cóż, ja nie wiem, czy w poprzednim odcinku czegoś wam tutaj nie namieszałem, bo cały czas byłem przekonany, że to jest budynek, który musimy napaść, który musimy, powiedzmy, coś zrobić, żeby pomóc temu Joeyowi, ale nie, tu nie o to chodzi. Tutaj jest jakaś dodatkowa, powiedzmy, misyjka. Bracia Tucci handlują tutaj nielegalnymi samochodami i bronią, no widzicie, to jest jakiś sklepik, ale tutaj jest misja inna. Mamy pomóc klanowi Tukkich w napadzie na arsenał Gwardii Narodowej. No na razie nie będziemy tego robili może, bo to nie jest niezbędne. Ja mówiłem, dzisiaj akurat zajmiemy się rzeczami, które są niezbędne. Zatem tutaj jest ten dom lichwiarza, trzeba było po prostu jeszcze raz iść do informatora, gdy... Pamiętajcie o tym, jeśli gracie, jeśli będziecie grali, że żeby się dowiedzieć o tych nowych miejscach, w których ktoś na przykład się ukrywa, no to trzeba iść do tego informatora po prostu i się dowiadujemy dopiero wtedy o tych miejscach, a nie tak po prostu od razu, gdy jakąś wiadomość nam ktoś przekaże. Zatem, no, często można się pomylić, ja tutaj przepraszam za te pomyłki, jeśli tutaj faktycznie powiedziałem, że ten sklep jest potrzebny do zrobienia tej misji, uwolnienia Joeya, no to się z tego wycofuję i przepraszam. Zatem idziemy do lichwiarza, rzućmy okiem, co on tutaj ma. Lichwiarz trzyma Joeya Tucciego jako zakładnika, uwolni go, gdy dostanie z powrotem swoje pieniądze. Spłać pożyczkę. O co tu chodzi? Spłać pożyczkę Joeya Tucciego. Więc to jest chyba taki bardziej polubowny sposób, w którym po prostu uczciwie coś tam oddajemy. Zastrasz. Co tu można zrobić? No, wskaźnika strachu niestety nie mamy aż takiego, no ale mogliśmy na pewno z to skorzystać. Chociaż nie wiem, czy to by się tragicznie nie skończyło, no ale dobra. Mamy też opcję uratuj Joeya, czyli siłowe rozwiązanie. Wzrost niesławy i wskaźnika strachu. Ojej, oj. No to coś czuję, że chyba nam znowu policja będzie siedziała na karku, no ale dobra, ja tutaj lubię takie bitki, więc też się tym zajmiemy.
I'm a bit rusty, but I'll do it.
Broń palna dostarczona, bardzo ładnie. Pieniądze nam lecą, no z tym był przez moment problem. Teraz chyba wygląda to całkiem nieźle. Awansujmy może. O, ale widzicie, ale rezydencja. Już te koszty budowy są mniejsze, chociaż... Ja w sumie niewiele tutaj buduję, nie tworzę żadnych lokali tak naprawdę.
Dobra. Nieruchomości też nie wykupuję. No i dobra, czekamy teraz na te interesy. Tak jest, jest interes w mieście i to chyba będzie już ta misja z lichwiarzem.
I'll drink to that.
Na ratunek księżniczce. Zakradnij się do kryjówki lichwiarza, odszukaj Joeya, księżniczkę Tucciego i ucieknij. Taka tutaj misja jest przed nami. Ekipę bojową oczywiście zbieramy. Tak więc Wilku, Wyskrobek, Doktorek to jest tutaj, no, taki powiedzmy żelazny skład mojej ekipy. No, w poprzednim odcinku braliśmy jeszcze tę kobiecinę, która nie okazała się być taka słaba. No ale jednak zdecydowałem się ją zostawić, niech tam sobie będzie. Ja jednak wolę chyba korzystać z tych strzelających, powiedzmy, bohaterów.
Aye?
Kurczę, ale teraz mamy ciut więcej. Ale widzicie, wiemy już, gdzie jest ten nasz sojusznik. To jest jakiś plus. Teraz trzeba ogarnąć, gdzie my w ogóle musimy iść. Kurczę, to jest zagadka. To jest prawdziwa zagadka. Żeby się jakoś nie wynurzyć aż za bardzo. Dobra, doktorek już nie ma punktów ruchu.
All right, let's go. I'll take care of him.
O, jest gość, jest gość. Mafiozo. No, zaczyna się robić ostro, jestem ciekaw. Dobra, bo ja <laughs> zupełnie bym się nie spodziewał, że tak możemy go się zastrzelić. No ale dobra, widzicie, faktycznie no jest jakiś prześwit w tych drzwiach. Kurczę, no przy okazji chyba postrzelę swojego kompana.
See me and you die.
Oj, oj. A już widzę, że jestem, dobra. Ale przynajmniej swojego gościa nie postrzelę, więc zapodajmy im krwawienie. Tutaj niestety było pudło. No to popraweczka. Teraz już nieco lepiej to wyszło. Jest dobrze, jest dobrze. Dobrze zaczęliśmy. No ale goście oczywiście już nas przyuważyli. Aj, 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 aj. Jest, kurde, moc tutaj.
Yeah, boys.
Jak jest strzelba, to się robi ciekawie. Tu oczywiście nie widać. Dobra, to tutaj widzę, że w miarę sensownie zrobili. Postawa obronna. I kończymy tę turę. Dwururka, sojusznik. Co to jest za gość? W ogóle skąd on tutaj się wziął? Nie wiem, nie wiem. A, kurde, co za gość, złota rączka, co on tutaj <laughs> zarobił? Nieźle, nieźle, czyli nam pomagają, widzicie. Jeszcze jacyś panowie. Czyli całkiem łatwo. <laughs> Łatwe to się wydaje być. Nie wiem, czy takie będzie.
This one's terminal.
Dobra, ale kurde, to było mistrzowskie. To było mistrzowskie, no punktów już nie mamy i w sumie czy możemy coś zrobić? Możemy. Jeszcze ten gangster jest do zabicia. Ile on ma życia? To ma chyba największy sens teraz.
Szkoda, szkoda, że nie udało się go zabić, ale idzie to całkiem nieźle. Tym razem oczywiście nie mamy informacji o tym, ilu tu jest tych gangsterów, ale mniej więcej widać, mniej więcej też można sobie wyobrazić, powiedzmy, w którym pomieszczeniu jeszcze któryś z nich się może znaleźć.
Time to get a move on.
Więc to nie jest chyba wielki problem. Czy tutaj jeszcze wyjdziemy, czy też nie? Ja nie wiem, czy mi się opłaca tak tutaj chodzić. No dobra. Najpierw się zajmiemy tym mafiozą.
Nothing personal.
Jest elegancko. I temu zapodamy krwawienie. Dobra, tak miało być, ale no nie wyszło.
Yeah, boss.
Dobra. Pudło, no nie, <laughs> tego to się nie spodziewałem.
I'm way better than you.
Jest dobrze, dobra. Lecimy dalej, sojusznicy oczywiście tutaj też są. Tak więc teraz sobie chyba chwileczkę pochodzimy. Mamy kawałek, żeby dojść. A nie, ktoś tutaj jeszcze jest. Gdzie oni są? Gdzie oni są? O, nie wiem, szczerze mówiąc. Ojej, ale biją tych naszych sojuszników. Tu jest jeszcze gościu. O kurde, ale ten złota rączka naprawdę jest potężny gościu. Gdzie tu mamy? Gdzie tu mamy przeciwnika? Bo ja nie widzę nikogo. Tu jest cwaniaczek, tu jest cwaniaczek i mi się ukrył, ale dobra. Zaraz się z nim rozprawimy. No, dosyć już prosta jest ta droga.
Yeah, boss.
No do tego Tucciego. Czy Tucciego, nie wiem jak to wymawiać, szczerze mówiąc. No to są jakieś tutaj włoskie nazwiska, powiedzmy. Dobra, tu jeszcze jest jeden gangster. Kurde, przez okno. A kurde, bo ja się tak zastanawiałem właśnie, skąd on tutaj wie, że my jesteśmy w ogóle. Jak my z tym życiem wyglądamy? Doktorek, wyskrobek, no nie tak źle. Myślałem, że gorzej. Dobra, no to w takim razie, jak pan tak chcesz, to dobra, to my też przez okno sobie postrzelamy. No chyba, że nie jednak. Może jednak nie. Czy tutaj to wychodzi lepiej? No niekoniecznie, ale tak czy siak można postrzelać. Dobra, nie jest tylko 7 życia, więc teraz powinno się udać.
Too much medicine.
Jest elegancko. Zaraz powinniśmy uwolnić już tego koleżkę. No kurde, ci sojusznicy naprawdę są mocni, no tutaj musicie przyznać.
Ready, boss.
Czy tutaj jest dosyć dobry strzał? Nie, nie ma dobrego strzału niestety. To też się powinno udać. Pudełko.
All hell's breaking loose.
O kurczę, <laughs> ale dostał nieźle, nieźle. Dobra, w takim razie już chyba
All right, let's go.
o wilku tylko będzie odbiegania i uwalniania. No nie, nie zdąży nawet.
Uzdrowimy się.
Aye?
Chyba już nie mamy tutaj zbyt wielu, albo no nie mamy żadnego gangstera do zabicia, chociaż wiecie, jak to jest. Pewnie z powrotem będziemy musieli znowu kimś tutaj się zajmować, no ale w każdym razie... No nie, jednak nie ma czegoś takiego. W każdym razie pomogliśmy. Udało się tutaj wszystko elegancko zrobić. Na ratunek księżniczce wygrywasz. Taki komunikat piękny tutaj się pojawia. Wilku jedno zabójstwo, Wyskrobek dwa zabójstwa, Doktorek również dwa zabójstwa. Zatem no, misja zakończona powodzeniem, przynajmniej no ta część misji z tym Tukkim. No zobaczymy, co teraz będziemy musieli zrobić.
Friend, I owe you for saving my kid brother.
Przyjacielu, mam wobec ciebie dług za uratowanie mojego młodszego brata. Od tej pory możesz polawić na rodziny Tukkich.
From now on, you can rely on the Tucci.
Księżniczka wpakowała się w niezłe bagno, by zdobyć ten świstek papieru. Mamy akt własności magazynu, ale nie mamy odpowiednich znajomości, by dostać pozwolenie na wydanie skonfiskowanego trunku. Przez wzgląd na dobre obyczaje i potencjalne zyski proponuję, byśmy połączyli siły. Efekt: bracia Tukki dołączyli do twojego gangu, czyli, no, tak jak już nam zapowiadano przed tą misją.
The deed to the King Liquor Warehouse is mine.
Akt własności jest mój.
Getting the impounded booze will be a bit trickier.
Otwórz garkuchnię. Dobra, już to robiliśmy. Chyba wiem, jak to zrobić. Tak więc, no tak nam zapowiadano przed misją. Dostajemy tutaj, o kurczę, jeszcze złota rączka jest. Ale tego faceta bym sobie wziął. Ja sobie go obadam. On mi się naprawdę podobał. Bo on ma strzelbę, ale jest dosyć silny. Obrażenia krytyczne. Jak to wygląda? No nie, u każdego tutaj tak samo to wygląda. No, sprawia wrażenie naprawdę dobrego gościa. Poziom drugi. Wszyscy na poziomie drugim. Dobra, otworzymy tę garkuchnię. Na razie nie będziemy tutaj za bardzo się bawili. Tak więc uzyskaliśmy Mario dwururkę Tucciego, Luigiego <laughs> złotą rączkę Tucciego i Joeya księżniczkę Tucciego. Dobra. A, dobra, nieruchomość, nieruchomość. Czy ja tą nieruchomość teraz mam jakąś, czy nie mam? Chyba nie, chyba nie. Zatem musimy coś tutaj zdobyć. Garkuchnia, nieruchomość. Jakąś taką dobrą miejscówkę potrzebuję. To będzie chyba dobra. Kurde, ale kasy nie mamy. Dochodzenie znowu, no nie. Zadzwoń do zaprzyjaźnionego funkcjonariusza. Dobrze, bardzo ładnie. To mi się podoba, tak powinno być zawsze. A my sprzedajmy to piwo i zarobimy w dosyć szybki sposób, tym samym.
Shalom.
Got a lot of work to do.
Nie wiem, czy to jest lepsza opcja, no ale dobra, zarobimy tym samym, no na tą garkuchnię. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Czy... O, możemy też sprzedać.
Aye.
I'm in a rush, boss.
Dobrze. To mi się podoba bardzo nawet. Jeszcze wyślijmy kogoś do jakiegoś lokalu. No sporo tego nam tutaj powstawało, sporo nam tutaj ostatnio powiedzieli informatorzy o tym, co tu się jeszcze ciekawego znajduje. Ja sobie nawet tego nie obadałem solidnie. O, na przykład takie miejsce. Nie, to już było. <laughs> Przepraszam was bardzo. Punkt zbierania haraczu. Dobra sprawa. Dobra, ale coś tutaj mamy. Sprzedajmy piwko.
You want something done right? Do it yourself.
Bardzo ładnie. Otwieramy tęże garkuchnię. Gdzież to było? Gdzież to było? Tutaj mamy. Wynajmij.
Who called for a doctor?
Sprzedajesz piwo. Wyśmienicie. Kolejne pieniądze.
Ja bym chciał jednak na coś tutaj napaść. Stęskniłem się tutaj za tym. Tam mamy włamywacza.
I won't beat my gums, boss.
No na to bym jeszcze jednak troszeczkę poczekał. Zobaczymy, co to będzie. No jednak wojsko, ja już mówię, raz sobie próbowałem. Ogólnie sobie próbowałem z tym wojskiem, no i to nie wyszło dobrze. Tak więc przeczekamy, póki nam się jakaś taka dobra, solidna ekipa nie zrobi tutaj. Dobra, tu nie mam czego sprzedawać, chociaż, no wiecie, są jeszcze te rzeczy związane z pożyczkami, z jakąś sprzedażą czegoś. Też warto czasem spojrzeć na to, czasem można trafić na coś naprawdę interesującego. Pomocnik już prowadzi tu interes, zatem poczekajmy na niego, zobaczymy, co on tutaj wykombinuje. No i cóż, już powoli kończymy ten odcinek. Nie chcę tutaj za długo wam przynudzać. Ostatni odcinek był bardzo długi, w tym, no może nieco mniej zrobimy. Też zobaczymy, może coś ciekawego jeszcze tutaj dla nas wymyślą. Może z tych magazynów byśmy jeszcze skorzystali.
The deed to the King Liquor Warehouse is mine.
Dobra. Pokarm dla duszy, gar, kuchnia. Wybornie.
I'll drink to
Możemy już chyba to założyć. Gar, kuchnia, tak jest.
I'm a bit rusty, but I'll do it.
Elegancko. Dobrze, chyba wszystko się tutaj powiodło. No właściwie powiedzie, no bo wiecie, że tutaj wszystko troszeczkę trwa, zanim ten doktorek tutaj dobiegnie, troszeczkę zajmie to nam oczywiście.
Done, boss.
A widzicie, już jest ok. I mamy też piwo. Od razu się tym zajmę. Zobaczymy, jakie mamy oferty ciekawe. No nie, wszyscy chcą nam sprzedawać piwo, nikt nie chce kupić. Jest dobrze, tak więc...
Shalom. I see you've made strides in helping the people of this neighborhood.
O, widzicie. O.
I am pleased enough to help you with your difficulties.
Co? 400 skrzynek trunku?
I heard through the grapevine that you've gotten your hands on a large shipment of liquor, amigo.
No nie wierzę, nie wierzę, że takie coś się tutaj wydarzyło, ale dobra, jest ładnie, jest ładnie.
I'll be expecting my cut.
No to dzisiaj faktycznie samo whisky chyba się pije w tym mieście, w tym Atlantic City. A tutaj cóż mamy? Dobra. Tak więc jeszcze raz, o co tutaj chodzi? Mamy zgromadzić 5000 czystych pieniędzy i pamiętać, by używać pralni pieniędzy oraz zleceń. No, czyli to, o czym wam mówiłem, no tu jeszcze cały czas chcą nas jakieś tam rzeczy nauczyć. Dobra, w takim razie, no okej. Ja sobie wynajmę. Teraz ja nie wiem, czy muszę mieć nieruchomość, czy też wystarczy mi po prostu mieć lokal, by właśnie taką pralnię założyć. Chyba nieruchomość, tak mi się wydaje. Ale dobra, no garkuchnia trochę tutaj nas chyba kosztuje, z tego co widzę. Ubywają te pieniążki. A zatem coś by się przydało naprawdę sprzedać. Trunek. O, dostarcz 20 skrzyń trunku.
I'm in quite a hurry, friend.
A real boss ain't afraid of hard work.
Jest dobrze, jest dobrze. To się przyda.
Myślę, że na tym właśnie mieliśmy zarobić. Sprawdźmy też jakieś właśnie o, propozycje wymiany czystych pieniędzy na brudne i odwrotnie. No ale brudnych póki co nie mamy.
I need some money laundered. No questions asked, no answers given.
Dobra. Tak więc ja tutaj jeszcze poczekam na te czyste pieniążki. Oczywiście, no jakieś tam do nas wpływają cały czas. Mamy jakieś tam biznesy drobne, no choćby ta apteka, no która w tej chwili zarabia, bo mamy dużo tej whisky, którą możemy sprzedawać przy wykorzystaniu właśnie niej. Jestem ciekaw, czy mogą nam płacić w normalnych pieniądzach, nie w brudnych ci zleceniodawcy. No nie wiem, jeszcze nie widziałem. Oczywiście nie mówię tutaj o tych propozycjach właśnie wymiany, tylko o po prostu sprzedaży czy to piwa, czy trunków, czy broni palnej. To jest jednak inna sprawa. No ale okej, póki co nieźle to wygląda. Powolutku zarabiamy, ale ja bym chciał... O, chciałem jednak jakieś pieniążki tutaj zdobyć. O, jest.
There's a reason why I'm the boss.
Jest tysiaczek. Możemy wynająć nieruchomość. Ja tutaj szukam, to jest lokal. Tu mieliśmy nieruchomość całkiem ładną.
Worth going to hell for.
Zaraz sprawdzimy, czy możemy tutaj coś ciekawego robić. Tutaj napad można zrobić? Nie. Tak więc szukajmy innego punktu. <laughs> Naprawdę w tym mieście zbyt dobrze nie mają z nami te browary. Współczuję.
I won't beat my gums, boss.
Mamy nieruchomość. No i sprawdźmy, co możemy tutaj założyć tak naprawdę. No nie możemy założyć pralni. A nie, możemy brudne pieniądze. Aha, czyli niesława. Niesława jest na niskim poziomie. No jest, dobra. Czyli księgowy, dobra. <laughs> Czyli to jest to. Dobra, czyli księgowego wykorzystamy. Ma kryjówki na czwartym poziomie, hurtownia dla gangsterów. Czyli widzicie, jest mnóstwo rzeczy, które warto tutaj użyć.
Boss, we got word that a rival gang is planning to raid the King's Liquor Warehouse.
Dobra, szefie doszły nas słuchy, że wrogi gang planuje napad na magazyn królewskiej whisky. Możemy przygotować tym bandziorom niespodziankę w magazynie, dostaną porządną nauczkę. Zorganizuj zasadzkę na bandytów. No spróbujmy, czemu by nie? To będzie takie zamknięcie już tego odcinka na pewno, bo już troszeczkę tutaj rozgrywka trwa. Już zapisać nie mogę. W obronie królewskiej whisky jakieś niedorobione oprychy próbują ukraść swoją zdobytą ciężką pracą gorzałę. Udzielimy lekcji, na jaką zasługują. No dobra, spoko loko. Damy sobie radę chyba. Ostatnio daliśmy, to co? Teraz nie damy? No na pewno damy. <laughs> Zatem to już będzie naprawdę takie zamknięcie tego odcinka numer 5. No ale sprawdźmy, czy faktycznie takie szanse tutaj są duże. No, automatyczne rozwiązanie było na w miarę sensownym poziomie. No ale zobaczymy sami. Gdzie też oni są? No tu chyba nie. Wszystkie te mapki są takie, że naprawdę nie trudno się zorientować, gdzie iść.
I'm starting to see double.
Dobra.
Mogę troszeczkę bliżej jednak podejść.
All right, let's go.
No ale dobra. Na kieszonkowcu to od razu chyba będę strzelbę stosował. Może i nie było to dobre. Aj kurczę, miałem krwawienie. Dobra, dobra, muszę się ogarnąć, bo miałem krwawienie do wykorzystania.
Ready, boss.
Pamiętajcie, że kieszonkowiec tak naprawdę nie strzela, więc z nim to w miarę sprawnie wszystko powinno iść przynajmniej. Co? <laughs> No nie wierzę. To była przecież malutka szansa na trafienie, ale dobra. Okej, źle stanąłem po prostu.
I need a drink.
No jednak tym doktorkiem trzeba było, wypadało iść. Kurczę, tu też mogłem sobie podejść kawałek. No na jednym kieszonkowcu tutaj się wymęczę, no kurczę.
All right, let's go.
No mam nadzieję, że mi wybaczycie tutaj coś takiego. Że ten kieszonkowiec jeszcze do mnie dojdzie, no to jest przykre. I tutaj dwa ciosy jakieś mi pewnie zapoda, no właśnie. No ale dobra.
Ready, boss.
Myślę, że to nie będzie zbyt trudne, jak widzicie, 5 przeciwników tylko mamy. Chyba jak sobie podejdziemy. Dobra.
I shoot you, you fall down.
Jest dobrze, lecimy dalej. No trochę tutaj pewnie was wnerwiłem tym, co zrobiłem przed chwilą, ale teraz powinno być już jak najlepiej.
Aye?
Myślę, że już to dosyć dobrze pójdzie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Gdzie tutaj są ci przeciwnicy? Czy kogoś widać? Czy nie widać? Ja bym sobie tu podszedł.
Yeah, boss.
No nie zapowiada się tu na jakąś zbyt trudną bitkę. Póki co przynajmniej. Słychać czyjeś kroki.
I'll take care of him. See me and you die.
O, tu jest bandzior. Czyli tu wchodzą, dobra. Tutaj nimi się zajmiemy. Czy jeszcze kogoś bliżej mieliśmy? Dobra. Tutaj powinniśmy już sobie dać radę. Jakoś tam do nich postrzelać. Jest dobrze. Jest dobrze. Teraz to wygląda tak, powinno wyglądać. Kurde, jakieś beczki przy okazji rozwaliłem. Bez sensu, bez sensu. Aż trzech tu ich mamy. Tu gdzieś jeszcze jeden się ukrył.
Ready, boss.
Pewnie gdzieś z tej strony bardziej. No ale dobra. Już przynajmniej wiem, gdzie oni są i powinno to się ładnie tutaj udać. Jest no porówno. Tak naprawdę, dobra. Jeśli znowu swojego strzelę, to naprawdę będzie super. Nie, teraz udało się trafić, ładnie. Jest dobrze, jest dobrze. No naprawdę, podoba mi się ta broń.
Aye?
Wyskrobek tutaj sobie chyba nieźle z nią radzi. Dobra.
Jest dobrze. No bandzior, widzicie, też ma jakiś baseball, tylko też nie atakuje z dystansu.
Too much medicine!
No ale jednak, no, był najłatwiejszym celem tutaj. No przecież kurde, tutaj też są kieszonkowcy, no nie jest to zbyt trudna misja, no trzeba przyznać.
Time to get a move on.
Czy ci mają? Nie, nie mają żadnego krwawienia. A teraz już mają, dobra, <laughs> ładnie. Jest dobrze, jest dobrze, naprawdę, powtarzam cały czas, ale łatwo to dosyć idzie. Dobra. Za blisko też nie ma sensu podbiegać, bo oni później będą mieli <laughs> łatwy dostęp do nas. Czego raczej no też nie chcemy, tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje.
Yeah, boss.
Ja tego nie chcę. Dobra, teraz tego sobie zdejmiemy.
I'm way better than you.
Dobrze jest. O, jakimś cudem nie trafiłem w swojego. <laughs> Jak to się stało? Kurczę, gdzie mnie tutaj teraz... Gdzie mi biegają ci goście jeszcze? Gdzieś słyszałem. Jeszcze innego. No ale dobra, tutaj mam jednego kieszonkowca, nim się teraz zajmujemy. Koniec tury.
All right, let's go.
No nie.
Ready, boss. I'm way better than you.
Dobra, tak więc teraz tylko znajdźmy tego ostatniego. Mam nadzieję, że nam się to uda. Nie wiem, ja nie widziałem tego gościa, naprawdę. Nie wiem, gdzie on jest. Może tutaj gdzieś z tej strony. Nie, nie, tu nie biegamy. Pewnie sam do nas przyjdzie, no tak tutaj to <laughs> często wyglądało. No ale dobra. Możemy się troszeczkę przecież rozejść. Aha, tu jest gość, kurde, czego nie widziałem. Nie wiem, gdzieś mi się tutaj schował cwaniaczek. Ja jestem ślepy pewnie po prostu.
Ready, boss.
Dobra. Dobra, jeden strzał, byle trafić. Jest, elegancko.
I'm way better than you.
No dosyć łatwe zadanie, widzicie, wyskrobek z tym swoim karabinkiem dał radę. Doktorek też odnotował jedno zabójstwo. No i cóż, tą dosyć łatwą walką kończymy ten odcinek. A w następnym będziemy się dalej brali za to pranie brudnych pieniędzy. Już mamy tą pralnię już chyba mamy, tak? Tak więc ja już wam bardzo dziękuję za uwagę w tym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnego i mówię wam cześć!